It was in this room in a Jerusalem hotel that the first direct talks between Israeli and Palestinian officials took place in nineteen ninety-one.
W tym pokoju hotelowym w Jerozolimie w dziewięćdziesiątym pierwszym roku odbyły się pierwsze bezpośrednie rozmowy między przedstawicielami Izraela i Palestyny.
These led to further meetings and an agreement in the Norwegian capital, Oslo, that set up an autonomous mini-state in the territories occupied by Israel since nineteen sixty-seven.
Doprowadziły one do kolejnych spotkań i porozumienia podpisanego w Oslo, które ustanowiło niezależne mini-państwo na terytoriach okupowanych przez Izrael od sześćdziesiątego siódmego roku.
For Yasser Arafat and his people, it was seen as a beginning, but the reality was what the majority of Palestinians got was a classic colonial fix.
Yasser Arafat i jego naród postrzegali to jako nowy początek. Rzeczywistość była jednak inna. Większość Palestyńczyków wpadła w klasyczną kolonialną pułapkę.
Arafat and his elite got the trappings and privileges of power, while the mass of the people got what one Israeli journalist called the autonomy of a prisoner of war camp.
Arafat i jego elita otrzymali przywileje władzy, natomiast zwykli ludzie to, co jeden z izraelskich dziennikarzy nazwał autonomią obozu jenieckiego. W lipcu dwutysięcznego roku obie strony spotkały się w Ameryce, by dojść do ostatecznego porozumienia. Jednak wśród poruszanych kwestii tkwił poważny konflikt co do powierzchni oferowanego terenu. Ówczesny premier Izraela, Ehud Barak, twierdził, że zaproponował Palestyńczykom zwrot niemal całości okupowanych terenów i powiedział, że Arafat odrzucił tę ofertę. W rzeczywistości Izraelczycy budowali coraz więcej nielegalnych osiedli na ziemi palestyńskiej, nawet w trakcie negocjacji. Dodajmy do tego drogi specjalnego dostępu z posterunkami. Palestyńczycy mówią, że zostało im tylko kilka kolonii z granicami kontrolowanymi przez bazy wojskowe.
It's very important to understand that from a Palestinian point of view, they were asked to sign in the end of the day a document which did not relate to of the central issues for which they had been struggling for more than one hundred years.
Należy pamiętać, że z punktu widzenia Palestyńczyków zostali oni poproszeni o podpisanie dokumentu, który nie nawiązywał nawet do żadnej z głównych kwestii, o które walczyli od ponad stu lat.
They are left eventually with an offer of ten percent of what used to be Palestine.
Zaoferowano im dziesięć procent tego, co niegdyś należało do Palestyny.
The Israelis who dictated this offer in the summer of two thousand are not even talking about a proper state.
Izraelczycy, którzy narzucili te warunki latem dwutysięcznego roku, nie mówią nawet o prawdziwym państwie.
We're talking in that area of the stateless state, I would call it, a Bantustan, with no genuine sovereignty, with no independent foreign economic or political policies, uh, with no proper capital, uh, and at the mercy of the Israeli security services and the Israeli policy.
Mówimy tutaj o bezpaństwowym państwie. O Bantustanie bez właściwej suwerenności, bez niezależnej polityki zagranicznej czy gospodarczej, bez prawdziwej stolicy i wreszcie na łasce izraelskich służb bezpieczeństwa i polityki Izraela. Mało tego, istnieją obecnie udokumentowane dowody na to, że Palestyńczycy złożyli Izraelczykom wyjątkową propozycję, chcąc oddać im jeszcze więcej ziemi. O tym jednak nie mówiono w wiadomościach. Jeśli nie będzie sprawiedliwości dla Palestyńczyków, odczuje to osobiście młode pokolenie.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Pokój i łaska Boga niech będzie z wami.
أنا
Nazywam się Khaled Dalan.
خالد دحلان.
Jestem psychiatrą.
اليوم رح نلتقي مع بعض أنا وياكم علشان
Dzisiaj trochę porysujemy. Doktor Dalan kieruje programem dla dzieci w Gazie.
مشكلة أنت مثلا بتعيشها من واقع المجتمع،
Poprosił tych chłopców, żeby narysowali to, co im przyjdzie na myśl.
من واقع الحياة اللي إحنا
Większość z tych dzieci cierpi na uraz związany ze strachem i przemocą okupacji.
لما جو
Of our children exposed directly to the uh, or to the bombardment by the Israeli army traumatized.
U większości naszych dzieci, które były świadkami ataku izraelskiej armii lub bombardowania, takie doświadczenie spowodowało uraz psychiczny.
There is many, many uh, symptoms.
Istnieje wiele objawów.
Children became anxious, uh, depressed, and uh, make, for example, uh, sleep disorder as uh, nightmares or sleepwalking or something like that.
Dzieci stały się niespokojne i przygnębione. Występują u nich zaburzenia snu, koszmary i lunatyzm. Wiele dzieci nie może skoncentrować się na nauce.
Many, many uh, ch- uh, children, they cannot concentrate well to study.
Niemal każdy rysunek przedstawia przemoc. Prawie każda rodzina w Gazie ma kogoś, kto trafił do izraelskiego więzienia lub stał się ofiarą przemocy. Celem doktora Dalana jest pomaganie dzieciom w zachowaniu tego, co im pozostało, ich zdrowia psychicznego i życia.
Ah, uh, there is a conflict between the Israeli soldiers with the tanks and the Palestinian kids who threw stones.
Istnieje konflikt między izraelskimi żołnierzami w swoich czołgach a palestyńskimi dziećmi, które rzucają w nich kamieniami i wołają:
And uh, they cry, La ilaha illallah, there is no God except Allah.
nie ma innego Boga poza Allahem. To, co dzieci w innych krajach świata narysowałyby jako fantazję, oni rysują jako rzeczywistość.
Yes, war in violence.
Tak, wojna i przemoc.
This is a good thing to protect the children from the uh, mental disease.
Dlatego trzeba chronić zdrowie psychiczne tych dzieci.
I don't want my child that I've been working on having for fifteen years to come and when he's ten years old, he goes to a settlement and he wants to kill Israel.
Nie chcę, żeby moje dziecko, o które staram się od piętnastu lat, w wieku dziesięciu lat wybrało się do ich osiedla i chciało zabijać Izraelczyków.
And the only way, only way to stop all this suffering now I would say on both sides,
Jedynym sposobem na powstrzymanie tego cierpienia po obu stronach jest utworzenie palestyńskiego państwa, zgodnie z rozporządzeniem O N Z u.
is have a Palestinian state according to U N resolutions.
When will Israel
Kiedy Izrael zgodzi się na negocjacje z Palestyńczykami?
agree to negotiate with the Palestinians, not for what they call a few Bantustans on the West Bank, but for a state that is as peaceful, as secure, above all, as independent as Israel itself?
Nie w sprawie czegoś w rodzaju Bantustanów na zachodnim brzegu Jordanu, ale w kwestii państwa, które będzie bezpieczne i przede wszystkim równie niezależne jak Izrael.
Do you want Israel to um, concede the terms of that negotiation up front on television?
Czy chce pan, żeby Izrael uznał warunki tych negocjacji przed kamerami telewizyjnymi?
Or is it better to agree to the general principle and then sit with the Palestinians in a face-to-face negotiation once they stop the violence against us?
Czy może lepiej byłoby zgodzić się co do ogólnych założeń, a potem zasiąść do bezpośrednich negocjacji z Palestyńczykami, gdy oni powstrzymają przemoc wobec nas?
What, what about this, the general principle of a state as independent, as independent as Israel?
A co z tym ogólnym założeniem w sprawie państwa równie niezależnego jak Izrael?
We do not need a string of adjectives to agree to.
Do porozumienia nie potrzeba nam szeregu przymiotników.
You agree to the principle.
Należy zgodzić się co do założeń.
What's, what's a state worth if it isn't?
Ile warte jest państwo, jeśli nie jest niezależne?
What we're speaking about is our willingness to negotiate with the Palestinians their self-government.
Mówimy tutaj o naszej gotowości do negocjacji z Palestyńczykami i ich autonomią.
And we are willing to create a Palestinian self-governing entity, some call it a Palestinian state, which will address the real needs Of the Palestinians.
Jesteśmy gotowi stworzyć autonomiczną jednostkę palestyńską. Niektórzy nazywają ją państwem, które zajmie się prawdziwymi problemami Palestyńczyków.
What right have you to create somebody else's homeland?
Jakie macie prawo, by tworzyć czyjąś ojczyznę?
Well, we are being asked to negotiate.
Jesteśmy proszeni, by negocjować w tej sprawie.
We are willing to be part of that.
Jesteśmy gotowi być częścią tego procesu.
We're willing to make a contribution to that.
Nie będziemy z góry określać szczegółów na temat geograficznego położenia czy władzy.
We are not going to upfront go into details about geographic.
To część negocjacji.
I support sanctions, uh, selected sanctions on Israel, because I tell my uh, friends here and my colleagues, I would rather have you pay an economic price than pay the price I think you would pay in, in terms of human lives.
Popieram niektóre sankcje nałożone na Izrael, ponieważ jak mówię swoim przyjaciołom i współpracownikom, że wolałbym, żeby płacili cenę ekonomiczną niż cenę, którą na pewno zapłacą, cenę ludzkiego życia.
The stronger party in the conflict, Israel, has to understand that there is a price for going on with the policies.
Silniejsza strona w tym konflikcie, czyli Izrael, musi zrozumieć, że za kontynuowanie polityki, jaką prowadzi, trzeba będzie drogo zapłacić.
What do you say to those fellow Israelis who will inevitably come up with, will be
Co pan powie swoim rodakom, tym Izraelczykom, którzy będą przedstawiać argument, że zostaną kiedyś zepchnięci do morza?
By whom?
pushed into
By this mosquito?
Przez kogo? Przez tego komara?
We are the most powerful power in the Middle East.
Jesteśmy największą potęgą na Bliskim Wschodzie. Mamy jedną z najlepszych i najpotężniejszych armii na świecie.
We have one of the greatest and most powerful armies in the world. In this last operation, there were four divisions, armored divisions, against some five hundred to thousand armed people.
W ostatnich działaniach wzięły udział cztery dywizje pancerne przeciwko dwóm tysiącom ludzi. To śmieszne.
It, it's a laugh. Who will put
Kto nas zepchnie do morza? Do niedawna Izrael był niemal wolny od krytyki zachodnich polityków. Głównym powodem tego jest obawa przed oskarżeniem o antysemityzm, obawa szerzona przez rząd Izraela i jego zachodnie lobby.
I think the Holocaust memory does not allow any moral criticism of anything that Israel does.
Myślę, że pamięć o Holokauście nie pozwala na żadną moralną krytykę tego, co robi Izrael.
Europeans in particular, and the outside world in general, are not allowed to voice criticism on Israel unless, again, the, uh, what Israel is doing is akin to what the Germans had done uh, to the Jews.
Zwłaszcza Europejczycy, a także reszta świata, nie może wyrażać krytyki na temat Izraela, chyba że działalność Izraela przypomina to, co Niemcy zrobili z Żydami.
And if you do criticize Israel, you are immediately charged with anti-Semitism.
Krytykując Izrael, jest się natychmiast oskarżanym o antysemityzm.
This is, you know, huge uh, uh, bluff, you know, of the Israeli establishment, that every, you know, criticism of its policy is anti-Semitic.
To świadomy blef ze strony rządu izraelskiego, który twierdzi, że każda próba krytyki jego polityki to przejaw antysemityzmu. Krytyka własnego rządu i polityki kraju to dzisiaj jedyna patriotyczna rzecz, jaką można zrobić.
And criticizing your government, your country's policy is today, I think, the only patriotic thing one can do.
Rząd izraelski temu zaprzecza, jednak Palestyńczycy obawiają się, że planowane jest całkowite przejęcie Palestyny, co skończy się ich uwięzieniem albo wydaleniem.
We are not against the Jews.
Nie jesteśmy przeciwni Żydom.
That's why I have Jewish friends.
Dlatego mam żydowskich przyjaciół.
We are against the government of Israel and the army of Israel, who denies our rights.
Sprzeciwiamy się rządowi i armii Izraela, którzy odmawiają nam naszych praw.
And I hope, I hope to have peace here with the, with the Israelis, but with dignity.
Mam nadzieję, że zapanuje tu kiedyś pokój. Ale tylko z godnością. To dla nas bardzo ważne.
This is very important for us. The Palestinians will never be, will never be.
Palestyńczycy nigdy nie zostaną zniszczeni.
We are not the Red Indians.
Nie można nas tak po prostu wymazać z historii, jak Indian.
We will not be counted from history just like this, no?
It is not surprising that the Jewish people of Israel should feel insecure.
Wcale nie dziwi to, że żydowski naród Izraela nie czuje się bezpiecznie. Nie można zapomnieć, że najbardziej wstrząsające ludobójstwo w historii miało miejsce zaledwie dwa pokolenia temu.
No one should forget the most devastating genocide in human history happened only two generations ago.
But a true sensitivity to that awful memory comes from the same basic humanity that recognizes the suffering of the Palestinian people and the courage of their endurance.
Jednak prawdziwa wrażliwość na to tragiczne wspomnienie ma to samo źródło, co uznanie cierpienia narodu palestyńskiego, ich odwagi i wytrwałości.
The truth is that Israelis will never have peace until they recognize that Palestinians have the same right to the same peace and the same independence that they enjoy.
Prawda jest taka, że Izraelczycy nie zaznają pokoju, dopóki nie uświadomią sobie, że Palestyńczycy mają to samo prawo do tego samego pokoju i niezależności, którą cieszy się Izrael.